Cześć, witam Was w niedzielne popołudnie i zapraszam na haul zakupowy. Będą to zakupy z ostatnich 4 tygodni. I tak, pierwsze może zaczniemy od sklepu Primark. Kupiłam sobie koszulki bawełniane. W kolorze, tak jak widzicie, białym, już z długim rękawem, bo już jest coraz chłodniej. Zwykłe takie koszulki pod swetry. I taka koszulka u nas w Primarku kosztuje 3 euro. Ja bardzo lubię te koszulki i co roku sobie kupuję. Jeszcze w Primarku są koszulki ze streczem, ale tych koszulek akurat nie lubię, dlatego że mam wrażenie, że one są takie zimne. I dwie ostatnie rzeczy to są takie skarpetko pantofle dla mnie. Tutaj piszę slipper socks, czyli skarpetki do spania, ale ja to będę traktowała sobie, ponieważ ja nie lubię spać w skarpetkach. Ja będę je ubierać sobie po kąpieli na stopy, żeby mi było ciepło, jak oglądam telewizję albo czytam książkę. Także w takim różowym kolorze, z takim tutaj psiaczkiem na dole. I ja te skarpetki kupiłam na dziale dziecinnym, ale tutaj jest, piszę rozmiar 4 i 5,5. Ja noszę piątkę, także będą na mnie dobre. I te skarpetki kosztowały 2 euro. I kolejne to podobne, tylko inne kolory, to właśnie z taką krówką tutaj na dole, białe w czarne łatki, również z działu dziecinnego i kosztowały 2 euro. Kolejna rzecz to jest TK Maxx. W TK Maxxie ostatnio sobie kupiłam buty. Są to takie czarne, zamszowe balerinki ze złotymi ćwiekami i jest to sklep Dun. Jak wiecie, ja buty z tego sklepu bardzo lubię i jak zdarza mi się spotkać w TK Maxxie buty, które mi się spodobają i są na mnie rozmiarowo dobre, to się naprawdę długo, długo nie zastanawiam. I cena tych butów przed wyprzedażą była 88 euro, a ja w TK Maxxie zapłaciłam za nie 46, także prawie połowa ceny. Kolejna rzecz to będzie sklep Miss Selfridge. I w tym sklepie kupiłam sobie sweter. Taki zwykły, z przodu jest krótszy, z tyłu jest troszeczkę dłuższy, na długi rękaw w takim kremowym kolorze. Taki, no, wygląda na bardzo prosty, ale mi bardzo się spodobał tył. Po prostu ten tył jest rewelacyjny, taki porozdzierany.
Do tego właśnie rurki jeansowe, czy rurki materiałowe, czy nawet leginsy. Dla mnie bomba. I ten sweter kosztował przed wyprzedażą, bo nie z wyprzedaży, 60 euro, także nie mało, a ja za niego zapłaciłam na wyprzedaży 30. Także to jest tył taki poszarpany i przód. I ten sweter kupiłam tydzień temu, tak, tydzień temu w sobotę. Kolejny sklep, tutaj sobie muszę wziąć wieszak. Kolejny sklep to będzie Forever 21. I w Forever 21 kupiłam sobie opaskę do włosów. Ostatnio mam fioła na punkcie opasek. Taką właśnie na gumce, różowo-srebrną. I opaska kosztowała 3,90. Dobra, to na stół tutaj rzucimy. I kupiłam sobie pierścionek. Taki kwiatuszek pistacjowo-fioletowo-złoty. Bez regulacji, zwykła taka obrączka tutaj jest, bo niektóre właśnie mają fajną tutaj taką regulację, że się rozciągają, ten akurat nie ma. I ten pierścionek kosztował 6,90. Także pierścionek. I ostatnia rzecz już z Forever 21. To jest sukienka kupiona w tamtym tygodniu. Były dwa kolory, bo była właśnie ta z tą górą kremową i była z górą w kolorze takiego pudrowego różu. Ja sobie wybrałam tą kremową. Taka prosta, zwykła sukienka. Tutaj serek, ta góra jest taka zakładana. I na dole szara, prosta. I ona jest przed kolano i z tyłu. Różni się tylko tyle, że właśnie ten tył tutaj ma obszyty tym samym materiałem, co jest dół. No i ma odsuwany zameczek. Sukienka mi się bardzo spodobała. Taka bardzo elegancka. I już Wam powiem cenę. I cena tej sukienki to 21,75. I sukienkę, tak jak mówiłam, kupiłam w tamtym tygodniu. Był duży wybór, jeśli chodzi o rozmiary, także jakby ktoś był zainteresowany, a mieszka w Dublinie, to może jeszcze są. Aha, to może Wam pokażę kurtkę. Nie wiem, te dziewczyny, które mnie śledzą, na pewno pamiętają, ja wspominałam w filmiku, w ostatnim, tak, w ostatnim filmiku. Tak, to był ostatni film, gdzie nakręciłam dla Was haul zakupowy, to był koniec sierpnia i ja wspominałam o kurtce z New Looka, bo kupiłam sobie komin w czaszki i mówiłam, że widziałam też fajną kurtkę, ale się nad jej zakupem zastanawiam i kupiłam tę kurtkę. To jest taka czarna kurtka typu ramoneska. Tutaj ma takie właśnie marszczone, tutaj marszczenia ma takie na łokciach, zameczki na rękawach na dole.
I zameczek w kolorze złotym z przodu, zameczki przy kieszonkach i tutaj właśnie takie napy zapinane i te klapy można sobie tak tutaj rozłożyć. Że kurteczka wygląda tak. Nie jest to skóra, ale jest to naprawdę rewelacyjna limitacja skóry. Naprawdę jest bardzo miękka i wcale nie wygląda, że to nie jest skóra. I kurtka kosztowała w New Looku, już Wam pokazuję i mówię, 49,99. I to był zakup kilka dni po tym, jak nagrałam dla Was sierpniowy haul zakupowy, czyli kupiłam ją na początku września, ale w tamtym tygodniu, jak byłam w New Looku w sobotę, one jeszcze wisiały, były dostępne w centrum w New Looku. Kolejny sklep, tak patrzę, co już tu pokazałam, a co nie. Aha, kolejny sklep to jest Jane Norman. I właśnie w tym sklepie kupiłam sobie taką bluzeczkę. To jest bluzeczka, tutaj pisze, że to jest kolor pink, ale dla mnie to jest taka bardziej malina. Już tylko sobie tutaj złapię. Bluzeczka już z długim rękawem, marszczona na rękawkach na dole. Tutaj z przodu również ma takie marszczenia. Już wezmę tylko metkę. Tutaj wiązana i na dole również jest marszczona. I właśnie pod to jakiś topik. Ja mam w bardzo zbliżonym kolorze top czy biały. Także bardzo mi się spodobała. Zaraz Wam nawet na końcu pokażę, do czego będzie mi pasować. I kosztowała 36 euro. Dobra, czyli bluzeczkę sobie tu zostawiam. I kolejny sklep. W tamtym tygodniu u nas były wyprzedaże w sklepie Next. Ja sobie nic dla siebie nie znalazłam, ale kupiłam dwie rzeczy Weroniczce. Jedna rzecz to jest z wyprzedaży, druga nie. Pierwsza właśnie z wyprzedaży to są buciki. Buciki właśnie w taką skórkę wężową, beżowo-różową, z kokardkami z przodu, zapinane na rzepę. I te buty kosztowały przed wyprzedażą 16 euro, a na wyprzedaży zapłaciłam za nie 7,5. I to już zakup z myślą o wiośnie, do sukienek. Nawet to są buty ósemki, czyli większe. I ostatnia rzecz, tylko już tak jak mówiłam, nie z wyprzedaży, to jest taki czteroczęściowy komplet, w którego skład wchodzi koszulka bawełniana, sukieneczka, kamizelka i leginsy. I ten komplet kosztował 39 euro. I to jest, tak jak mówiłam, cztery części. To nie jest koszulka, że jest tutaj, tylko są wszyte rękawki przy sukieneczce. To są wszystkie cztery rzeczy osobno, także jakby będziemy chciały z mamą na przykład ubrać jej bluzeczkę czy osobno tu tą kamizelkę, to można to spokojnie rozkompletować.
Także tak to wygląda. I to jest dla Weronisi. I już Wam pokazuję, zostały mi jeszcze tutaj dwie torby. Jest tego trochę, ale tak jak zaznaczyłam Wam, to nie jest jednorazowy zakup, to jest zakup, to są zakupy z 4 ostatnich tygodni. I w Topshopie kupiłam sobie taką torebeczkę w kolorze, tutaj piszę, że to jest kremowa, ale dla mnie to jest taka bardziej kość słoniowa. Już Wam pokazuję, na takim właśnie tutaj łańcuszku złotym. I tak wygląda na dole. I tutaj również jest ten złoty łańcuszek przepleciony tym samym, to nie jest skóra, to jest jakaś limitacja skóry, przepleciona jest tym samym właśnie materiałem co torebka. Torebka wygląda tak. I to jest Topshop, już nie wiem, czy mówiłam. I cena tej torebki to 43 euro. Także właśnie ja takich torebki mam dwie, ale jedna biała już, to jest, kupiłam ją w H&M-ie, już jest dość zniszczona. Także postanowiłam, że jak spotkam właśnie taką małą torebeczkę, żebym sobie mogła przez ramię nosić, to sobie kupię. Ta mi się akurat spodobała i ją kupiłam. I ostatnia rzecz to jest świeży zakup, wczorajszy. Byłam wczoraj właśnie na zakupach kosmetycznych, no i nie obyłoby się bez wstąpienia do Zary. I w Zarze kupiłam sobie spodnie. Wam pokazuję może najpierw tak. Są to takie szafirowe, jeansowe rurki z myślą właśnie o kozakach, żebym nie miała problemu wkładania w spodni do kozaków. Mam czarne spodnie, mam kremowe i właśnie szukałam czegoś w takim właśnie szafirowym kolorze. Także spodnie z przodu wyglądają tak. Z tyłu mają kieszonki naszyte. I tak jak mówiłam, rurki. I już Wam mówię cenę. Spodnie kosztowały 49,95. To powiem Wam, że drogo, ale ja mam straszny problem, jeżeli chodzi o długość spodni. Wszystkie spodnie, które mam właśnie rurki, to są na mnie za długie i zbierają mi się w kostce. A to po prostu jest idealna długość do mojego wzrostu, także stwierdziłam, no jak mam kupić spodnie i dać 30 euro i mam mieć problem włożyć je do kozaków, no to wolę dołożyć te 20 i kupić spodnie, które będą idealne do mojego wzrostu. Poza tym właśnie jak zobaczyłam ten kolor, spróbuję Wam to jakoś pokazać, nie wiem, czy mi się uda, to właśnie sobie pomyślałam, że to będzie świetne zestawienie tych spodni z tą bluzką. Ups, i spodnie spadły. Może tak, że to właśnie będzie fajne zestawienie, ta bluzka z Jane Norman i te spodnie z Zary.
Także to już jest ostatnia rzecz, którą kupiłam wczoraj. Jeszcze mam dla Was do nakręcenia haul z kosmetykami, ale to dopiero gdzieś koło połowy tygodnia, koło środy, bo te pierwsze dwa dni, poniedziałek i wtorek, będę miała dość, dość zajęte. I jeszcze jedno, jak na pewno już się domyślacie, nie będę nakręcała ulubieńców września, dlatego że te rzeczy, które używałam w sierpniu i w lipcu, ja nadal używam, a bez sensu nagrywać filmik i pokazywać Wam w kółko, w kółko to samo. Także ulubieńców września ja nagrywać nie będę. No zobaczymy, jak to będzie w październiku. Jeżeli mi się coś pozmienia i tych kosmetyków uzbiera mi się więcej, to na pewno taki filmik nagram i wrzucę na swój kanał. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i czekam na Wasze komentarze, co Wy sobie pokupowałyście z nadchodzącą jesienią i zimą. Czy może coś podobnego widziałyście u Was w sklepach. Także pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!